My pleasure. My pleasure.
Witam Was w podsumowaniu konferencji Apple dla deweloperów 2020. No, moim zdaniem Apple naprawdę pokazało, że jest potęgą światową. No i w sumie spróbuję Wam udowodnić tę tezę. Podzieliłem wszystkie te nowości, które Apple zaprezentowało, na 5 bodajże takich kategorii. Pierwsza kategoria to Apple jest potęgą i nie potrzebuje już nikogo. Apple oficjalnie potwierdziło plotki, że kończy współpracę z Intelem, co oznacza, że nowe MacBooki będą sprzedawane już tylko i wyłącznie z nowymi procesorami Apple Silicon, które będą po prostu stworzone przez Apple. Od 10 lat Apple tworzy swoje procesory i różne komponenty, które pozwalają w ogóle pracować czy to iPhone'owi, czy iPadowi, czy Apple Watchowi, czy nawet AirPodsom. W związku z tym ta decyzja o uniezależnieniu się od Intela była przez wielu komentatorów już od dawna wyczekiwana. Apple stworzyło tak dobre chipy, że w tym momencie najnowsze telefony są nieosiągalne dla producentów telefonów z Androidem. Tak samo w przypadku iPadów. Najnowszy iPad 2020 nawet nie jest odrobinę szybszy niż iPad z 2019 roku. Co oznacza, że Apple już po prostu tworzy tak dobre procesory, że samo nie jest w stanie stworzyć w tym momencie lepszych procesorów. No a sprzedawanie Maców przez Apple'a, które miały procesor Intela, miało swoje wady. Po pierwsze, Apple był zależny od procesorów Intela i od tego, kiedy one były zaprezentowane. Następnie, niestety, to pokazuje historia, wiele razy wynikły z tego pewne problemy, jak na przykład z procesorem i9 w MacBookach 15-calowych, które zbyt mocno się przegrzewały, no i zachodziło zjawisko throttlingu. Procesor całkowicie tracił moc, z tego też wiadomo, była swego rodzaju afera. Apple musiało się tłumaczyć, wiadomo, Intel nie musiał, ponieważ on nie sprzedawał komputera. W związku z tym widzicie, jak wiele problemów generowało Apple'owi to, że musiał korzystać z podzespołów, za które nie mógł wziąć pełnej odpowiedzialności w procesie produkowania ich i w ogóle projektowania. Teraz już tego problemu nie będzie. Ale pojawił się pewien inny problem, no bo wiadomo, architektura tych procesorów nowych oznacza to, że wszystkie nowe aplikacje muszą być w pewien sposób napisane od nowa. No więc znowu Apple nie potrzebuje do tego nikogo, ponieważ wiele lat temu już o tym pomyśleli i mają własny język do programowania Swift, mają własny program do tworzenia aplikacji Xcode. No i dodatkowo Apple oczywiście w tym momencie zadbało o to, żeby deweloperzy w łatwy sposób mogli przenieść stary kod na nowy kod. Więc będziemy mieli aplikację Universal albo Rosetta 2, które pomogą zmienić stary kod na nowy kod tak, żeby mógł działać na nowych MacBookach. Oczywiście też zapewni deweloperom zestaw startowy, czyli nowego Maca Mini, który będzie już miał procesor, który aktualnie znajduje się w iPadzie Pro. No i kolejna kwestia, no to Apple zdecydowanie przekonał Microsoft, Adobe do tego, żeby natywnie właśnie te wszystkie aplikacje w przyszłości znajdowały się na nowych Macach. Dzięki temu też nie będzie takiego problemu z działaniem tych aplikacji albo z ich pobieraniem. No i co z tego wszystkiego wynika? Jedno. Apple nie potrzebuje już nikogo do niczego, a my będziemy mieli wszystkie aplikacje dostępne na wszystkie platformy. Jeżeli chcecie odpalić sobie aplikację z App Store'a, z iPhone'a na MacBooku, nie ma problemu. Otwiera się okienko i tyle. Deweloper nie musi tworzyć oddzielnych kodów dla iPada, dla iPhone'a albo dla Maca. Nie. Jeden kod, jedna aplikacja i możemy z niej korzystać na wszystkich urządzeniach i pewnie tylko raz zapłacić. No więc Apple pokazuje właśnie swoją potęgę. Stworzyło urządzenia, podzespoły urządzeń, jak również wszystkie systemy, no i sposób dystrybuowania aplikacji na tych systemach. Także zdecydowanie informacja o tym, że Apple kończy współpracę z Intelem, to była najważniejsza informacja z tej konferencji. A co poza tym? Następna kategoria to Apple jest potęgą i to Apple dyktuje, jak będzie wyglądała przyszłość. Pierwsza sprawa, kluczyk przyszłości. Dzięki iPhone'owi i technologii NFC będziemy mogli odblokować samochód. W tym momencie to oczywiście będzie tylko i wyłącznie BMW serii 5, najnowszy model. Niemniej jednak przy pomocy iPhone'a po dotknięciu klamki będziemy mogli otworzyć samochód. I tyle, nie potrzebujemy żadnego dodatkowego kluczyka. Tak właśnie będzie wyglądała przyszłość. Co więcej, nasz kluczyk będzie zapisany w wallecie i dodatkowo będziemy mogli oczywiście naszemu znajomemu dać ten kluczyk, wysyłając go na przykład w wiadomościach i określając, przez jaki czas nasz znajomy będzie mógł korzystać z tego telefonu, jak również jakie będzie miał uprawnienia do korzystania z naszego samochodu. Następna sprawa przyszłością będzie App Clips. Ile razy mieliście tak, że widzicie hulajnogę? No w Warszawie często się to zdarza. I patrzycie, kurde, 10. firma, która postawiła te hulajnogi. I nawet bym się przejechał te 2 km tą hulajnogą. Ale tak, jeżeli wezmę pod uwagę czas na to, żeby znaleźć aplikację w App Store, następnie pobrać ją, następnie założyć konto, następnie podpiąć metodę płatności i następnie dopiero odpalić aplikację, zalogować się, no i dopiero rozpocząć korzystanie z aplikacji. Tyle rzeczy trzeba było wykonać, żeby zacząć jeździć hulajnogą. W tym momencie przy pomocy App Clips to wszystko znika. Wystarczy QR kod albo naklejka NFC i tyle. I skanujecie albo przykładacie telefon i pojawia Wam się aplikacja, której nie musicie instalować. To będą błyskawiczne aplikacje, które mają do 10 mega.
i albo część tej aplikacji prawdziwej i przy pomocy tej tak jakby uboższej aplikacji możemy zrobić wszystko. Możemy skorzystać z danej usługi, wypożyczyć hulajnogę i automatycznie za nią zapłacić przy pomocy Apple Pay. Dzięki temu aplikacja nie ma naszego konta, nie ma naszych danych dotyczących płatności, więc na przykład nie będzie wycieku naszych danych. Dodatkowo oczywiście nie jest w stanie nas w żaden sposób śledzić. No i zwróćcie uwagę, że to wszystko dzięki temu, że Apple oczywiście ma swój App Store i dyktuje warunki deweloperom, w jaki sposób mają tworzyć aplikacje. I tutaj dyktuje, jak będą wyglądały aplikacje przyszłości. Następna sprawa, logowanie przy pomocy Apple ID. To już istnieje od roku i jak się okazuje, naprawdę ta metoda bardzo fajnie się sprawdza. No tylko powstał pewien problem, co z kontami, które już istnieją. Apple od teraz pozwoli na możliwość konwertowania już istniejących kont w danych aplikacjach na właśnie te, które są połączone z naszym Apple ID. I znowu, to jest pokazanie przez Apple, jak będzie wyglądała przyszłość. Mamy jedno konto Apple ID, dzięki któremu możemy się logować do innych aplikacji. I znowu, dlaczego to jest przyszłość? Ze względu na to, że po pierwsze, nie musimy udostępniać innym firmom naszego adresu e-mailowego albo naszych danych. Następnie robimy to w ciągu sekundy. Nie musimy wpisywać maila, niku, loginu, hasła, wszędzie hasło inne, dodatkowo wszędzie są różne wymogi haseł. Nie. Tutaj wystarczy, że się spojrzymy na nasz telefon przy pomocy Face ID albo Touch ID dokonamy autoryzacji i to jest wszystko. I jesteśmy zalogowani w danej aplikacji. Więc to jest właśnie moim zdaniem przyszłość i Apple po raz kolejny pokazuje, jak będzie wyglądała przyszłość. Dodatkowo wszystkie nasze dane będą bezpieczne, o czym za chwilę. No i popatrzcie też na jeszcze inną rzecz. Microsoft już dawno zaprezentował tą funkcję w Microsoft 950, czyli możliwość logowania się. Co zrobił z tym? Nic. Tak naprawdę zamknął tylko swój dział mobilu i Windows 10 Mobile. A Apple, które zaczęło tylko i wyłącznie od prozaicznej rzeczy, czyli odblokowywania telefonu przy pomocy kciuka, skończyło na tym, że właśnie ta technologia pozwoli na tworzenie kont, na logowanie się do innych serwisów. Następna sprawa, przyszłość. Jak będzie wyglądała przyszłość? No oczywiście będzie w pełni bezprzewodowa. No i co można jeszcze wymyślić w AirPodsach albo w słuchawkach? No to, że one automatycznie przełączają się między naszymi urządzeniami. W tym momencie one doskonale działają z iPhone'em, ale jeżeli chcemy przełączyć je na MacBooka albo na iPada, no to oczywiście musimy to zrobić manualnie. Przyszłość, po prostu wszystkie AirPodsy będą automatycznie przełączały się między naszymi urządzeniami. Dzięki temu nie będzie już trzeba tego manualnie robić i znowu nikt, kto ma iPhone'a i MacBooka, nie wybierze żadnych innych słuchawek, bo żadne inne nie będą tego miały. Proste. Apple nikomu innemu nie da tej technologii. Dzięki temu naprawdę życie staje się o wiele prostsze dla osób, które korzystają z wielu urządzeń. Co więcej, jeżeli My korzystamy z MacBooka albo z iPada, albo z Apple TV i ktoś do nas zadzwoni, ponownie AirPodsy zostaną podłączone pod iPhone'a, żebyśmy mogli przeprowadzić rozmowę przy pomocy AirPodsów. Następnie przyszłość oczywiście kreuje Apple w zakresie domu przy pomocy swojego frameworka HomeKit. Dzięki temu producenci mogą tworzyć akcesoria do naszych smart domów i znowu to Apple dyktuje, jak to wszystko ma wyglądać i jak będzie wyglądała przyszłość. Następna kategoria nowości, które zostały zaprezentowane. Apple jest potęgą i udoskonala, albo można powiedzieć doprowadza do perfekcji rozwiązania, które są już obecne na rynku. Pierwsza sprawa. Będziemy mieli w iOS 14 bardzo dużo nowości, które dotyczą rzeczy i części interfejsu, które znamy już od wielu, wielu lat. Pierwsza sprawa. Kto spotkał się z Was z takim właśnie widokiem, czyli kilkanaście stron aplikacji, których po części nie używamy, które ciężko znaleźć, no i nie jest wcale łatwo odnaleźć się w tym wszystkim. Już nawet nie wiadomo, jak je kategoryzować. Apple rozwiązuje nasz problem przy pomocy specjalnych grup, które automatycznie będą się tworzyły na naszym home screen, na naszym głównym widoku. W związku z tym będziemy mieli swego rodzaju grupy, katalogi, które automatycznie będą się tworzyły. Znowu, nic nowego, ponieważ pewnie na Androidzie to już od dawna istnieje, ale być może sposób, w jaki Apple to przedefiniowało, sprawi, że znowu miliony osób na całym świecie to pokochają rozwiązanie. Następna sprawa. Widgety. Oczywiście z widgetów to androidowcy pewnie korzystali, kiedy pierwsze telefony się pojawiły z Androidem. Niemniej jednak Apple znowu wprowadza całkowicie nowe widgety, które będziemy mogli dostosowywać, będziemy mogli wybierać aplikacje, z których chcemy te widgety, jak również wielkość tych widgetów i będziemy mogli je wplatać pomiędzy te nowe katalogi, które będą intuicyjne. Dodatkowo też w zależności od pory dnia różne widgety będą mogły nam prezentować różne informacje, jak również jakby będą mogły się różne widgety w danym momencie dnia pokazywać w tym konkretnym miejscu. Znowu możemy powiedzieć tak, Apple nie wymyśliło niczego nowego. To rozwiązanie było w Windowsie 10. Różne kafelki, różne informacje, różne animacje. Tylko znowu, co Microsoft z tym zrobił? Nic. Po prostu zlikwidował Windowsa 10 Mobile. Więc Apple być może spojrzało na to rozwiązanie i stwierdziło, kurde, jakie bardzo fajne rozwiązanie. Zróbmy takie samo. Microsoft po raz kolejny pokazuje Wam, że nie był w stanie i często nie jest w stanie doskonałych pomysłów przekuć w key feature'y i takie rzeczy, które ludzie pokochają na całym świecie. Następna sprawa. Oczywiście obraz w obrazie trafi do iPhone'a. Dzięki temu będziemy mogli robić różne rzeczy i oglądać filmy na YouTubie albo gdzieś indziej. Dodatkowo będzie można również zlikwidować obraz i pozostawić sam dźwięk. Następna sprawa, całkowicie nowy interfejs Siri. Póki co oczywiście Siri w języku polskim nie ma, ale uwaga, prawdopodobnie do MacBooka trafi nowy słownik angielsko-polski Oxfordu. Dokładnie tak. Także to już jest krok naprzód. Siri będzie bardziej intuicyjna, nie będzie już nam blokowała całego ekranu. Następna sprawa, aplikacja Translate, czyli możliwość rozmawiania i tłumaczenia automatycznego rozmów albo tekstu pisanego z osobą, która siedzi obok nas i nie rozumie nas. No więc aplikacja Translate oczywiście nie będzie obsługiwała języka polskiego, no ale znowu Apple ma zasoby, które mógł wykorzystać do stworzenia takiej aplikacji i to robi. Google, Microsoft wszystko to ma. Następna sprawa, coś co zostało w całkowity sposób przeprojektowane i wydaje mi się, że od nowa zdefiniowane, to pisanie na iPadzie. Znowu, pisanie po ekranie to nie jest nic nowego. Tutaj mam Microsoft Surface Pro 4, czteroletnie urządzenie, a i wcześniejsze generacje potrafiły pisać, pióra Microsoftu potrafiły pisać po ekranie. No i znowu, Microsoft nic nie zrobił z tym, żeby przez te lata, kiedy wyprzedził Apple, rozwinąć tą technologię. Po prostu ta funkcja jest, możliwość pisania, ale już w żaden sposób konwersja na pismo cyfrowe nie została rozbudowana. No i znowu Microsoft w różnych filmach sprzedażowych pokaże Wam tę funkcję, że właśnie to można zrobić na tym Surface'ie, ale jak się weźmie go do ręki, to nic z tym nie da się zrobić. A Apple robi co innego. Rozwija na tyle daną funkcję, że ona już jest tak dobra, że ludzie ją po prostu kochają na całym świecie. No więc znowu Apple przeprojektowało sposób pisania na iPadzie i tego, co się dzieje później z tym, co napisaliśmy. Nowa funkcja Scribble, czyli możliwość edytowania pisma pisanego, możliwość jego kopiowania i wklejania jako pismo cyfrowe, jak również konwertowania pisma pisanego na pismo cyfrowe. Dodatkowo we wszystkich miejscach, gdzie można coś wpisać, możecie pisać odręcznie przy pomocy pióra. Przyszłość. No i kolejna rzecz, która została w pewien sposób przeprojektowana, to spanie. Oczywiście od lat wszyscy prosili Apple o to, żeby Apple Watch monitorował sen. Z wielu pewnie powodów Apple nie mogło tego zrobić. W tym momencie znowu przeprojektowano nie tylko monitorowanie snu, ale również to, w jaki sposób zasypiamy, czyli wyciszanie nas, no i przyzwyczajanie do rutyny, żeby o odpowiedniej godzinie chodzić, spać, jak również się budzić. To wszystko zostało przeprojektowane, będzie to dostępne znowu za darmo w Apple Watchu, w watchOS 7. No i wszystkie te dane będą trafiały do aplikacji Zdrowie w iPhone'ie, gdzie przy pomocy fajnych wykresików zobaczymy, ile spaliśmy, kiedy się budziliśmy, I wszystko to zostanie właśnie podsumowane za darmo. No i kolejna sprawa. Apple przeprojektowało cały system macOS. Nowy system macOS będzie się nazywał Big Sur. Dokładnie tak. I naprawdę jest moim zdaniem big. Przede wszystkim został odświeżony wygląd nowego systemu macOS. Nowoczesny, lekki, bardziej przypominający iPadOS. Zaokrąglone rogi, nowe suwaki, ikony, jak również nowe centrum sterowania, nowe powiadomienia, które będą się grupować. Możemy tak samo jak na iPhone'ie wszystkie naraz usunąć, jak również nowe widgety, które będziemy znali już z iPhone'a. To wszystko sprawia, że jak Maci były piękne, zarówno wizualnie, jak i miały piękny interfejs oraz system, tak teraz będą miały system przepiękny, chyba z XXI wieku, tak można to określić. Naprawdę to, co oni zrobili z tym systemem, mam wrażenie, że jest przecudowne. Następna sprawa, Apple oczywiście przeprojektowało swoją przeglądarkę Safari, która będzie 50% szybsza od Chroma, no i oczywiście będzie oferowała dłuższy czas pracy na baterii. Następnie zostały przeprojektowane te elementy, które już były całkiem spoko, czyli nowa strona główna, którą będziemy mogli personalizować. Następnie możliwość zarządzania kartami oraz zakładkami, no i wiele, wiele innych drobnych rzeczy w tym Safari zostało zmienionych. No i kolejna rzecz, którą Apple przeprojektowało, no to oczywiście tarczę zegarka. Co można wymyślić jeszcze nowego? No właśnie to, że jeszcze bardziej będzie je można spersonalizować. Co więcej, to deweloperzy będą mogli również nam udostępniać swoje aplikacje albo te elementy aplikacji, które będziemy mogli sobie wrzucić do tarczy. I znowu, dlaczego ludzie tak kochają Apple Watcha? Ze względu na to, że mogą go spersonalizować. I ten ich Apple Watch jest jedynym Apple Watchem na świecie, który jest właśnie w dany sposób spersonalizowany. Co więcej, jeżeli Wy chcecie się podzielić własną tarczą, to będziecie mogli to zrobić. I oczywiście Apple znowu zmienił sposób myślenia o tarczach w zegarku. Kiedyś po prostu kupowało się zegarek i tyle. A teraz na przykład firma modowa będzie mogła udostępnić Wam konkretną tarczę jako element kampanii danej marki. No i ostatnia sprawa w tym bloku, no to to, że Apple moim zdaniem przeprojektowało przynajmniej moje myślenie na temat tego, jak długo można korzystać z iPhone'a. iOS 14 trafi na wszystkie urządzenia, na których działał iOS 13, czyli również na iPhone'a SE i iPhone'a 6s, które naprawdę są już staruszkami. A mimo to, widzicie, Apple udostępnia za darmo system najnowszy iOS 14 i prawdopodobnie jeszcze przyspieszy te urządzenia. Wiadomo, że odsetek osób, które będą korzystały z tych telefonów, jest coraz mniejszy, ale wciąż to Apple decyduje, przez ile można korzystać z danego telefonu, a nie producent danego urządzenia albo producent danego oprogramowania, jak w przypadku Google'a, który najczęściej po 2 latach już kończy z nowymi aktualizacjami nowych wersji systemu w telefonach. Także znowu kolejny plus dla Apple'a. No i kolejny blok tematyczny. Apple jest potęgą i dba o nasze bezpieczeństwo. No i kolejny blok tematyczny nowości to Apple jest potęgą i dba o Twoje i moje bezpieczeństwo. Pierwsza sprawa, no to oczywiście zmuszenie twórców aplikacji do określania jasnych zasad dotyczących przetwarzania naszych danych, no i licencji, na które się musimy zgodzić, korzystając z danej aplikacji. Będziemy mieli swego rodzaju menu, gdzie będziemy widzieli, co twórca aplikacji będzie robił z naszymi danymi, jak również czy będzie nas śledził oraz jakie zasoby naszego urządzenia będzie wykorzystywał. Jeżeli ktoś będzie używał naszego mikrofonu albo kamery bez naszej wiedzy, to automatycznie w górnej części ekranu dostaniemy odpowiednią informację o tym w postaci kropeczki. Następna sprawa, oczywiście możemy danej aplikacji udostępniać tylko ogólną naszą lokalizację, a nie konkretną, jak się to często zdarza. W Safari odnajdziemy nowy przycisk, który pozwoli nam sprawdzić, jak wiele stron nas śledziło, jak również jak wielu stronom Apple zabroniło nas śledzić albo temu w jakiś sposób przeciwdziałało. Dzięki temu widzimy na przykład, na które strony lepiej już nie wchodzić, bo jednak dużo informacji o nas zbierają i być może w jakiś sposób je przetwarzają i sprzedają. No więc dzięki temu zdecydowanie łatwiej nam się przegląda internet, bo nie jesteśmy wszędzie śledzeni, nie wiem, butami, które tydzień temu włożyliśmy przez przypadek do koszyka na jakimś portalu. No i kolejna sprawa, no to Apple znowu przebudowało coś, co wszyscy znamy z Google Chroma, czyli rozszerzenia, które do tej pory oczywiście były w Safari, ale nie aż tak popularne. W tym momencie te rozszerzenia po pierwsze będą musiały liczyć się z naszą prywatnością, albo będziemy mogli ograniczyć czasowo możliwość uruchamiania się danego rozszerzenia. Ostatnia już kategoria nowości to nowości pod tytułem Jesteśmy Apple i możemy wszystko przekuć w swego rodzaju biznes albo nowe funkcje. W tym przypadku mam na myśli oczywiście koronawirusa. Pierwsza sprawa, Apple udostępnia nową funkcję w Apple Watchu pod tytułem odliczanie 30 sekund, kiedy myjemy ręce. Oczywiście ta funkcja może uruchamiać się automatycznie i przez 30 sekund będzie odliczała nam czas, kiedy myjemy nasze ręce. Już nie trzeba sobie drukować różnych tekstów, piosenek i nucić. Apple Watch nas powiadomi o tym, kiedy możemy skończyć myć ręce i oczywiście nas o tym pochwali. Dodatkowo oczywiście Apple całkowicie przeprojektowało wiadomości. Wiadomości oraz wiadomości grupowe. W dobie koronawirusa, wiadomo, wszyscy kontaktujemy się przy pomocy różnych urządzeń. No i również przy pomocy iPhone'ów i iMessages oraz FaceTime. O ile FaceTime w ubiegłym roku zostały przeprojektowane, teraz w wiadomościach mamy możliwość w wiadomościach grupowych odpowiadania na daną wiadomość, jak również oznaczania osoby, do której konkretnie się zwracamy w danej grupie. Dzięki temu, jakby wiadomo, łatwiej się korzysta z aplikacji wiadomości, również konkretne konwersacje możemy sobie przypiąć na góry i w pewien sposób personalizować konkretne konwersacje przy pomocy konkretnych ikon. No, następnie oczywiście w dobie koronawirusa nie można było chodzić na siłownię albo uprawiać wszystkich sportów. No znowu Apple udostępnia nowe ćwiczenia w Apple Watchu, czyli te, które możemy wykonywać w domu, typu rozciąganie lub różne właśnie inne ćwiczenia przed telewizorem. No i ostatnia już rzecz, która musiała się pojawić w Animoji i Memoji, będzie można utworzyć swoją postać z maseczką. No więc to tak naprawdę tyle z najważniejszych nowości, które postanowiłem właśnie w pewien sposób zgrupować w odpowiednie kategorie. Moim zdaniem naprawdę Apple tą konferencją pokazało, że po pierwsze warto być konsekwentnym i przez tyle lat realizować jakąś wizję, prawdopodobnie Steve'a Jobsa. No i z drugiej strony <laughs> Apple pokazało, że już jest na tyle potężne, że no właśnie, nie potrzebuje nikogo do współpracy albo tego, kogo potrzebuje, to po prostu sobie kupi. Wiele bardzo ciekawych nowości, wiele też nowości mam wrażenie, że zostało jakby wprowadzonych, ponieważ Apple wysłuchało głosu konsumentów, których jest coraz więcej na świecie. No i dzięki temu znowu te systemy, te wszystkie aplikacje, te wszystkie funkcje, te interfejsy stają się jeszcze bardziej przyjemne i takie, z których po prostu chce się na co dzień korzystać. A kiedy już raz skorzystamy z urządzeń albo systemu Apple'a, to już najczęściej nie przerzucimy się na żadne inne urządzenia. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek, który był nagrywany o 1:00 w nocy. Zachęcam Was do oglądania innych moich odcinków, do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w następnych odcinkach.